Dar serca dla Oli. Pod takim hasłem odbył się koncert charytatywny zorganizowany przez Stowarzyszenie na rzecz Oświaty, Kultury i Pomocy Społecznej Wszyscy dla Wszystkich. Dla przybyłych gości przygotowano szereg artystycznych atrakcji.
Dzisiejszy, tegoroczny koncert poświęcamy Oli. Ola, która potrzebuje naszej pomocy, której rodzina nie ma takich możliwości finansowych, żeby pomóc choremu dziecku i dlatego zmobilizowaliśmy wszystkich, kogo mogliśmy, aby w dniu dzisiejszym nie tylko było miło, ale również, żeby coś z tego pięknego pozostało w postaci sprzętu rehabilitacyjnego dla Oli.
Proszę Państwa, to jest Omar. Omar jest z Sudanu, a to jest Sen. Sen przyjechał z Kambodży.
Dzieci, dzieci, chodźcie, chodźcie szybciutko, szybciutko. To są wasi nowi bracia.
Chodźcie przywitać się z braćmi.
No, przywitaj się, Maciuś.
W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była szara mysz, a z miastka wciąż nadchodził list. Powracaj, gdy ci szczęścia brak, a ona mu pisała tak.
You ask yourself, who could it be? A solitary voice to speak out to set you free. It's hard to say it, I hate to say it, but it's probably me.
Keep it together, let's try to keep this thing.